Przedmiotem tej opowieści jest autoportret Jana Matejki namalowany w 1892 roku. Jan Matejko należy bezsprzecznie do najwybitniejszych malarzy polskich, nie tylko XIX-wiecznych. Sławę zyskał głównie jako autor obrazów odwołujących się do dziejów narodowych, a zwłaszcza monumentalnych dzieł będących swoistym rozrachunkiem artysty z historią Polski lub konsolidujących społeczeństwo wokół idei odzyskania niepodległości. Może nie zawsze pamiętamy, że ważnym nurtem w twórczości Matejki było malarstwo portretowe. Przedstawiał wizerunki zarówno osób ze sfery mieszczańskiej, jak i przedstawicieli arystokracji. Te pierwsze były spokojne, oszczędne w formie, nosiły wszelkie cechy, czy właściwie noszą wszelkie cechy malarstwa realistycznego. Tym drugim nadawał o wiele silniejszą ekspresję i wyraźnie reprezentacyjny charakter. Nigdy nie był zainteresowany utrwalaniem na płótnie własnego wyglądu. Również ten obraz nie powstał z inicjatywy artysty. Został namalowany na zamówienie wybitnego polskiego kolekcjonera Ignacego Korwin-Milewskiego do tworzonej przez niego galerii autoportretów malarzy polskich w majątku Gieranony na Wileńszczyźnie. Milewski bardzo precyzyjnie określił zarówno format, jak i układ kompozycji obrazów. Miał on przedstawiać postać ujętą frontalnie do wysokości kolan, na neutralnym tle, stojącą z pędzlami i paletą w ręku. Wśród kilkunastu malarzy jedynie Matejko zlekceważył ten narzucony schemat. Mógł sobie na to pozwolić. W okresie malowania tego obrazu był już niekwestionowanym mistrzem, otoczonym powszechnym uznaniem i szacunkiem. Namalował swój wizerunek, kierując się własną intuicją artystyczną i wrażliwością, dzięki czemu jego portret jest niebanalny, zdecydowanie wyróżnia się na tle galerii zgromadzonej przez Milewskiego, a pod względem artystycznym jest jednym z najwspanialszych dzieł Matejki.
Dołącz do Stowarzyszenia Przyjaciele Muzeum Narodowego w Warszawie i korzystaj z bezpłatnego wstępu do jednego z największych muzeów w Polsce przez 12 miesięcy. Szczegółowe informacje o pakietach członkowskich znajdziesz na naszej stronie internetowej www.przyjacielemnw.pl.
Artysta przedstawił siebie we wnętrzu pracowni w domu rodzinnym przy ulicy Floriańskiej w Krakowie. Leżące na ziemi tomy ksiąg, na których spoczywa paleta z pędzlami, w sposób symboliczny określają Matejkę jako malarza narodowych dziejów, wskazują na jego zainteresowanie historią i prawdziwą erudycję, jaką osiągnął w tej dziedzinie. Wymownym akcentem podkreślającym głęboką wiarę i pobożność artysty jest ryngraf z wizerunkiem Matki Bożej widoczny na ścianie nad jego głową. W 1892 roku Matejko miał 54 lata. Tymczasem autoportret ukazuje człowieka przedwcześnie postarzałego, wyczerpanego chorobą i pracą ponad siły. Na poranej zmarszczkami twarzy maluje się wyraz smutku i goryczy. Obraz powstał w okresie, kiedy Matejko toczył spór z Radą Miasta Krakowa o uratowanie przed zburzeniem średniowiecznej kaplicy przy już wcześniej rozebranym szpitalu Świętego Ducha. Chciał tam nawet urządzić swoją pracownię, ponieważ ta, którą miał na Floriańskiej, wydawała się dość, dość mała na potrzeby malarza. Walkę tę przegrał i rozgoryczony, rozżalony zapowiedział wówczas, że nigdy już więcej nie wystawi swoich obrazów w rodzinnym mieście. Zrzekł się także honorowego obywatelstwa Krakowa. Rozżalony, przeżywając głęboko ludzką bezmyślność i gorycz osamotnienia, odsunął się od społeczeństwa. Zamknął się we własnym świecie malarskich wizji przeszłości. Na tle innych portretów Matejki ten wyróżnia się prostotą i oszczędnością środków artystycznego wyrazu. Wychudła twarz, żywy blask oczu, szczupłe, spracowane dłonie podkreślają ekspresję tego dzieła, decydują o głębi psychologicznej prawdy, jaka jest w nim zawarta.